Tam Jezusa, ale tu, teraz, w naszych czasach, większość ludzi medytujących, pracujących woli się od religii trzymać z daleka, medytują sobie sami, praktykują, medytują, robią różne rzeczy, prawda? Dlaczego? Praktykują. Nie mówię o rytuałach, praktykują, rozumiecie? Coś praktycznego robią. Odrzuca ich od rytuałów.
Bo to jest niepotrzebne.
Nie czują żadnego większego sensu, głębi i zapotrzebowania na nie, ponieważ potrafią z praktyki wyciągnąć coś głębszego.
Szkoda czasu na rytuał.
Potem oczywiście wiadomo, że to nie jest tak, że religia się kończy na jednym rytuale, no bo tak. Do tego tematu nasi przodkowie robili to, to, to i to. No to robimy sobie taki rytuał. Z czasem z tego święto na przykład powstanie, nie? Do tego taki, do tego taki, do tego taki. I teraz religia jest coraz bogatsza w rytuały. Popatrzcie, jak to w współczesnym polskim świecie wygląda. Większość ludzi chodzących do kościoła w niedzielę, spytajcie ich się, dlaczego tak chodzą. Jaka będzie ich odpowiedź? Bo tak trzeba. Bo tak trzeba. Tradycja. Jak się ich zapytacie, a co tam się dzieje? No ksiądz gada. No co jeszcze? No modlę się. No i co jeszcze się tam dzieje? Nic z tych procesów nie wiedzą, rozumiecie? Ich wiedza jest tak płytka, że po prostu on tylko tam chodzi, bo go nauczyli. Nie ma żadnego zrozumienia praktycznie. To jest niezwykle płytka wiedza. No ale tak to właśnie funkcjonuje. Jest przypowieść mówiąca na ten temat, tak na zakończenie jeszcze powiem. Przypowieść, idzie sobie szatan z diabłem, szatan z aniołem przez świat. No i tak sobie rozmawiają, każdy mówi o swoich interesach, o swoich sprawach. No i tak idą i patrzy, idzie jakiś człowiek i ten człowiek stanął, patrzy, coś na ziemi leży, podniósł do kieszeni, schował i szybko ucieka. No i ponieważ oboje mają boskie widzenie, no to anioł mówi do szatana, do diabła: ty widziałeś, co on tam znalazł? Kawałek prawdy. I ty się nie boisz? Prawda w rękach człowieka? Ty się nie boisz o swoje interesy? Ty nie lecisz za nim, żeby mu to zabrać? A szatan mówi: o nie, ja poczekam parę pokoleń, aż oni sobie zrobią z tego religię.
Fajne.
No. I tak to, kochani, wygląda. Dobrze, kochani, będziemy kończyć.